Cześć, w dzisiejszym materiale prezentacja butów Revit Magnetic GTX. Co może przyciągnąć Waszą uwagę w tym modelu butów? Zapraszam na ten materiał. Revit Magnetic GTX to buty takie, nazwijmy to typowo turystyczne. Mamy tutaj buty, które są bardzo lekkie, a dzięki zastosowaniu membrany GORETEX mamy tutaj do czynienia z butem wodoodpornym, oddychającym i do tego jeszcze wiatroszczelnym, także praktycznie przez cały sezon motocyklowy możemy jeździć właśnie w tych butach. Cholewka tego buta po części została wykonana ze skóry bydlęcej, czubek tego buta, pięta i część tej, ta piszczelowa została właśnie wykonana z tego materiału. Natomiast pozostała ta większa powierzchnia cholewki jest wykonana z materiału PWR Mesh, czyli jest to taka siateczka, która jest wykorzystywana przez Revita i to jest materiał, który ma duże właściwości odporności na ścieranie. I dowodem tego jest chociażby certyfikat, który te buty otrzymały, ponieważ mają certyfikat butów motocyklowych, no to jest rzecz oczywista, ale warto spojrzeć na metkę certyfikacyjną i zobaczyć, że jest tam w zasadzie wszystko na najwyższym poziomie. Wysokość tego buta jest na poziomie drugim, czyli zostały zaliczone do butów wysokich. Odporność na ścieranie, na przecięcia i sztywność poprzeczna podeszwy, to wszystko jest na poziomie drugim. Także oprócz tego, że mamy naprawdę komfortowego, lekkiego buta, to jeszcze mamy do czynienia z butem bezpiecznym. Za ten komfort, oprócz membrany GORETEX, oczywiście jest tutaj kilka elementów odpowiedzialnych, które trochę ułatwią czy to chodzenie w tym bucie, czy po prostu pracę na podnóżkach motocykla. Mamy wstawkę elastyczną, taką harmonijkę z przodu buta i z tyłu nad piętą, to zdecydowanie poprawi tutaj komfort użytkowania. Natomiast jest nakładka pod dźwignię zmiany biegów, jest to nakładka gumowa, która poprawi ten kontakt z dźwignią i na pewno nie będziemy mieć problemu z wbijaniem odpowiednich biegów. Sama podeszwa ma tutaj lekki bieżnik, typowy dla takich touringowych butów, także nie spodziewajmy się jakiegoś agresywnego bieżnika, który w terenie nam pomoże. Jest tutaj podeszwa, która ma w środku taką wkładkę antywibracyjną, więc nawet jeżeli mamy motocykl, który przekazuje pod nóżkami dość duże wibracje, to tutaj ta podeszwa może nam trochę te wibracje zminimalizować i będzie się dużo bardziej komfortowo jeździło motocyklem. Oczywiście Revit zadbał również o takie bierne bezpieczeństwo, ponieważ mamy tutaj do czynienia z tyłu nad kostką z odblaskiem, a w środku, o tym też warto wspomnieć, znajduje się protektor C-Soft na kostce, więc dodatkowo jeszcze jest materiał, który pochłania energię uderzenia, także dodatkowe zabezpieczenie. Tak się prezentuje ten but, który jest typowym touringowym, turystycznym butem. Myślę, że warty uwagi chociażby ze względu na bardzo rozsądną cenę, jak na buta z membraną GORETEX. Oczywiście link do tego produktu zostawiam w opisie do filmu, więc tam możecie aktualnie zobaczyć, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tego typu butach. Ja Wam dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.